No i patrz, Skoda Fabia pierwszej generacji, czyli czeska odpowiedź na pytanie, jak zrobić auto, żeby jeździło, ale nikomu się nie chciało go ukraść. Produkowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące siódmego roku. Kanciasta, twarda i tak nudna, że nawet złodzieje pytali, to się w ogóle otwiera. Silniki benzynowe, dla tych, co lubią ciszę i dźwięk ssania powietrza. jeden zero M P I, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wolniej od roweru z Decathlonu. zero do stu w czasie, w którym ugotujesz rosół. Nadaje się na pierwsze auto. Dla bardzo cierpliwych. jeden przecinek dwa H T P, pięćdziesiąt cztery do sześćdziesiątego czwartego kilometra. Trzycylindrowe marzenie. Dźwięk jak kosiarka, ale pali jak zapalniczka. H T P. Skrót od hałas, trzęsie, pęka. Ale jak nie ciśniesz i zmieniasz olej, to pojedzie. jeden przecinek cztery M P I, sześćdziesiąt do sześćdziesięciu ośmiu kilometrów. Złoty środek. Jeździ, nie psuje się, nie zachwyca. Idealny silnik do jazdy po bułki i po babcie. dwa przecinek zero M P I, sto szesnaście kilometrów na godzinę. Fabia z silnikiem jak z Octavii. Trochę jak włożyć serce niedźwiedzia w ciało chomika. Jedzie, ale pali jak Golf po rozwodzie. Silniki diesla, dla tych, co słyszą turbo nawet przez sen. jeden przecinek dziewięć S D I, sześćdziesiąt cztery konie mechaniczne. Nie ma turbo, nie ma problemów. Silnik nie do zajechania. Legenda. Jak odpalisz zimą? Gratulacje. W lecie? Nie do zatrzymania. Brzmi jak traktor, ale pali cztery litry. jeden przecinek dziewięć T D I, sto jeden do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Tu już się zaczyna prawdziwa jazda. Turbo, moment, dym, wszystko jak trzeba. Ale uwaga, jak turbina siądzie, to z rakiety robi się rower. Porada od dziadka na koniec, bierz Fabkę jeden i cztery M P I, jeśli nie chcesz słyszeć turbo szczęku ani wariującego E G R-a. Unikaj jeden przecinek dwa H T P, jeśli nie masz ubezpieczenia na nerwy. Fabia to nie rajdówka, ale jak ją ogarniesz, to zrobi więcej kilometrów niż twoje związki emocjonalne.